Jest tak w ostatnim czasie, że rzeczywiście notowania całego sektora kultury się nieco poprawiły. Kongres Kultury przyniósł po pierwsze pewne ożywienie, jeżeli chodzi o środowiska, wzmocnienie takiej wiary, że rzeczywiście to środowisko może być grupą liczącą, zauważalną, posiadającą prawa do, do własnych także preferencji, jeżeli chodzi o środki finansowe. Było to też wzmocnienie takiej samoświadomości, co jest bardzo istotne, ale też to zderzenie, które nie do końca na kongresie wyszło pomiędzy światem pieniędzy, światem ekonomii, światem gospodarczym, a światem kultury, przyniosło pomimo tej generalnej porażki jednak też pewne korzyści. Przede wszystkim jeżeli chodzi o dostrzeganie, iż kultura to nie grupa darmozjadów, tylko to jest także taki zespół ludzi, który jest istotny z punktu widzenia dochodów państwa. Dla każdej grupy, jeżeli patrzymy o stronach pewnego sporu, inne. Jeżeli chodzi o tych, którzy są niecierpliwi, to oczywiście te oczekiwania nie do końca są jeszcze spełnione. Natomiast jeżeli chodzi o sceptyków, to oni są zdziwieni, że tak dużo się udało. Ja przychylałbym się do takiego bardzo powściągliwego oceniania efektów kongresu, czyli mamy do czynienia z sytuacją takiej rozpędzającej się lokomotywy. Ta rozpędzająca się lokomotywa uzyskuje efekt w postaci po pierwsze zauważania tego, tego ruchu, to jest dla mnie istotne, po drugie wyraźnego postępu w najważniejszej kwestii, co do której nie było wątpliwości na kongresie, czyli wzmocnienia edukacji kulturalnej i edukacji artystycznej. Zauważalny jest postęp, jeżeli chodzi o realizację inwestycji infrastrukturalnych w kulturze, co, co bardzo mnie cieszy, bo to była jedna z najtrudniejszych poprzeczek do pokonania. Ważne jest, że kultura w tej materii stała się liderem absorpcji środków europejskich, ale nie tylko, prawidłowego inwestowania środków, które nie są małe. Udało się uzyskać także postęp w pracach legislacyjnych. Ustawa o organizowaniu i prowadzeniu działalności kulturalnej jest gotowa, zgodnie zresztą z oczekiwaniami środowiska. Implementacja prawa audiowizualnego jest w Sejmie, prawo autorskie zostało uchwalone, więc także w tej materii, najtrudniejszej notabene, uzyskaliśmy efekt. Wzmacniamy w tej chwili kulturę, jeżeli chodzi o środki finansowe. Ten proces przebiega jednak za wolno z punktu widzenia interesu środowiska, ale przebiega pomimo kryzysu, co też jest warte odnotowania. Jest pakiet Kultura Plus po Komitecie Stałym Rady Ministrów z pozytywną oceną. Jest czym się pochwalić, natomiast jeżeli chodzi o kulturę, trzeba pamiętać o jednym ważnym elemencie. Nigdy w bardzo krótkim czasie nie uzyskuje się efektów, które są w pełni satysfakcjonujących. Trzeba pamiętać o tym, że to są długofalowe inwestycje, wymagają pewnej cierpliwości, ale na szczęście kultura też nie znosi rewolucji, wymaga pewnego jednak delikatnego poruszania się w tej materii, to czynimy.
Dostęp do kultury, kultury wysokiej w dużych miastach się poprawił, w miastach małych i na wsi zdecydowanie pogorszył. Odbywa się to jednocześnie przy procesie większej, dost-, większej dostępności do rozrywki, dzięki telewizji, dzięki internetowi. Ale to oznacza, że musimy wzmacniać ten element kompetencyjny. Zwracam uwagę też na niebezpieczne, chyba najbardziej niebezpieczne zjawisko akceptacji dla niekompetencji w kulturze. Ci, którzy są niekompetentni w tej materii, nie są postponowani, nie są wytykani, są traktowani z, nawet w niektórych wypadkach z szacunkiem czy z pewnym pobłażaniem, ale nie z dezaprobatą. To pokazuje, że zabrnęliśmy już zdecydowanie za daleko i teraz cofnięcie się w tym procesie oznacza doprowadzenie do sytuacji takiej, że dzieci będą zawstydzać rodziców, że dobrze wykształcony absolwent liceum, i to nie dobrego, tylko każdego, będzie w stanie reedukować swoich rodziców i to w ciągu pięciu, siedmiu, ośmiu lat. I ta reedukcja powinna, reedukacja powinna odbywać się na dwóch poziomach, technologicznym i merytorycznym. Ja uważam, że ten proces jest przed nami. Na moje działania składają się następujące elementy. Po pierwsze program Biblioteka Plus, czyli doprowadzenie do sytuacji takiej, że pod koniec przyszłego roku zamkniemy proces dostępu szerokiego pasma do wszystkich bibliotek w Polsce, zwłaszcza w tych miejscowościach, które są do piętnastu tysięcy mieszkańców. Po drugie, aby w tych bibliotekach, ale także w placówkach innego typu odbywały się, odbywały się zajęcia pozwalające lepiej korzystać z tego internetu, zwłaszcza jeżeli chodzi o dostępność do kultury, kultury nie tylko wysokiej, ale kultury w ogóle. Trzeci element, każda instytucja publiczna, która posiada środki publiczne, korzysta z nich, musi mieć program edukacyjny dla dzieci, ale musi mieć także mm, tą część wirtualną. Kolejny program to jest digitalizacja wszystkich zasobów dziedzictwa narodowego, zaczynając od książki, poprzez archiwa, kończąc na filmie. Przeznaczamy na to już w tej chwili ogromne środki finansowe i mogę powiedzieć, że w ciągu zaledwie dwóch lat będziemy posiadali w dostępie tym elektronicznym cały zasób Biblioteki Narodowej w obszarze dziedzictwa narodowego, czyli całą klasykę literatury, większość już zresztą jest. Będziemy posiadali zdigitalizowany cały film przedwojenny i uratowane filmy Nitro, ale także zdigitalizowany cały zasób czterdzieści pięć do osiemdziesiąt dziewięć, to jest ten czas gorzej chroniony prawem autorskim, a więc łatwiej dostępny. Będziemy mieli zdigitalizowany cały zasób archiwalny, ten, który stanowi o naszej historii. Będziemy mieli zdigitalizowanych około pięć milionów fotografii. Jeszcze niedawno digitalizowaliśmy zaledwie trzy tysiące fotografii rocznie.
Będziemy mieli także zdigitalizowany cały teatr telewizji na przykład. W każdym razie te wszystkie procesy, które w tej chwili są realizowane, są po to, aby po pierwsze na tych nośnikach cyfrowych znalazło się wszystko to, co najważniejsze z obszaru dziedzictwa narodowego, a po drugie było dostępne i to dostępne bezpłatnie. Jestem w tej materii dobrej myśli. Wydaje mi się, że telewizja publiczna zabrnęła, zwłaszcza telewizja publiczna zabrnęła tak daleko w ucieczce od misji, misji, zwłaszcza tej misji kulturalnej, że odwrót w tej materii będzie łatwy. Jestem też przekonany, że sami twórcy zauważyli, jak wiele stracili na skutek pewnej politycznej niefrasobliwości tych, którzy odpowiadają za media publiczne i że w tej chwili jest z jednej strony takie duże oczekiwanie, iż ustawa twórców koniec końców znajdzie się w, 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 wśród tych ustaw, które, które przechodzą przez parlament, ale to jest ta, to oczekiwanie maksymalne. Natomiast jest też to oczekiwanie minimum, ale nie minimum minimum, tylko takie minimum rzeczywiste, iż telewizja powróci do swoich korzeni, jeżeli chodzi o te najistotniejsze elementy.